Witajcie w kolejnej części Pottermore kropka p l. Dzisiaj przygotowaliśmy artykuł o zmieniaczach czasu. Autorką tekstu jest J K Rowling. Zapraszamy. Pomimo wielu mugolskich fantazji na ten temat, podróże w czasie są możliwe tylko w ograniczonym stopniu, nawet w magicznym świecie. Podczas gdy temat ten okryty jest wielką tajemnicą, w Departamencie Tajemnic prowadzone są nad nim badania. Okazuje się, że magia w tym przypadku nie może wiele zdziałać. Według profesora Saula Croakera, który całą swoją karierę spędził w Departamencie Tajemnic, studiując magię czasu. Zgodnie z naszymi dotychczasowymi badaniami, najdłuższy okres, który można przeżyć bez ryzyka wyrządzenia poważnej krzywdy podróżującemu lub samemu czasowi, to około pięciu godzin. Udało nam się zamknąć pojedyncze godzinne zaklęcia cofające czas, które są niestabilne i korzystnie wpływa na nie izolacja w małych, zaczarowanych klepsydrach, które mogą być noszone na szyi czarownicy lub czarodzieja i obracane zgodnie z liczbą godzin, które użytkownik chce przeżyć ponownie. Wszystkie próby cofnięcia się o więcej niż kilka godzin spowodowały katastrofalne obrażenia dla czarownic i czarodziejów, którzy byli w to zaangażowani. Przez wiele lat nie zdawano sobie sprawy, dlaczego podróżujący w czasie na duże odległości nigdy nie wracali żywi ze swoich podróży. Wszystkie takie eksperymenty zostały porzucone w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, kiedy Eloise Mintumble została uwięziona w tysiąc czterysta drugim roku na okres pięciu dni. Teraz rozumiemy, że jej ciało postarzało się o pięć wieków, powracając do teraźniejszości, i było nieodwracalnie zniszczone. Kobieta zmarła w klinice magicznych chorób i urazów szpitala Świętego Munga wkrótce po tym, jak udało nam się ją ściągnąć z powrotem. Co więcej, jej pięć dni w odległej przeszłości spowodowało wielkie zamieszanie na ścieżkach życiowych wszystkich tych, których spotkała, zmieniając bieg ich życia tak dramatycznie, że nie mniej niż ich dwudziestu pięciu potomków zniknęło w teraźniejszości, będąc nienarodzonym. Ostatecznie pojawiły się też alarmujące oznaki w dniach po powrocie pani Mintumble. Sam czas został zakłócony tak poważnym łamaniem jego praw. Wtorek po jej ponownym pojawieniu się trwał dwa i pół pełnego dnia, natomiast czwartek minął w ciągu czterech godzin. Ministerstwo Magii miało ogromne kłopoty z zatuszowaniem tego i od tamtego czasu najbardziej rygorystyczne przepisy i kary nakładano na osoby studiujące podróże w czasie. Nawet korzystanie z bardzo ograniczonej ilości zmieniaczy czasu, którymi dysponuje ministerstwo, jest zabezpieczone setkami przepisów. Chociaż nie jest to tak potencjalnie niebezpieczne jak przeskakiwanie przez pięć wieków, ponowne użycie jednej godziny może mieć dramatyczne konsekwencje, więc Ministerstwo Magii żąda najostrzejszych gwarancji, jeśli pozwala na użycie tych rzadkich i potężnych przedmiotów. Zaskoczyłoby to większość magicznej społeczności, gdyby dowiedziała się, że zmieniacze czasu są zazwyczaj używane tylko do rozwiązywania najbardziej błahych problemów związanych z zarządzaniem czasem, a nigdy do większych lub ważniejszych celów, ponieważ jak powiedział nam Saul Croaker, tak jak ludzki umysł nie może pojąć czasu, tak nie może pojąć szkód, które wystąpią, jeśli podejmiemy próbę manipulowania jego prawami. Cały zapas zmieniaczy czasu ministerstwa został zniszczony podczas walki w Departamencie Tajemnic około trzech lat po tym, jak Hermiona Granger otrzymała pozwolenie na użycie jednego z nich w Hogwarcie.
Myśli J K Rowling. Podeszłam zbyt lekkomyślnie do tematu podróży w czasie w Harrym Potterze i Więźniu Azkabanu. Chociaż tego nie żałuję, Więzień Azkabanu jest jedną z moich ulubionych książek w serii, otworzyło mi to wiele problemów, bo przecież jeśli czarodzieje mogliby cofnąć się w czasie i anulować wszystkie problemy, gdzie byłyby moje przyszłe wątki? Ku mojej satysfakcji rozwiązałam ten problem etapami. Po pierwsze, kazałam Dumbledorowi i Hermionie podkreślić, jak niebezpieczne byłoby być zobaczonym w przeszłości, żeby przypomnieć czytelnikowi, że podróż w czasie może przynieść zarówno rozwiązanie problemu, jak i nieprzewidziane i niebezpieczne konsekwencje. Po drugie, kazałam Hermionie oddać jedyny zmieniacz czasu, jaki kiedykolwiek pojawił się w Hogwarcie. Po trzecie, rozbiłam wszystkie pozostałe zmieniacze czasu podczas bitwy w Departamencie Tajemnic, usuwając w przyszłości możliwość ponownego przeżywania nawet krótkich okresów. To tylko jeden przykład, dlaczego pisząc powieści fantasy należy uważać na to, co się wymyśla. Na każdą korzyść przypada zazwyczaj wada. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękujemy za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku tej serii.